Na scenie sali widowiskowej Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Ożarowie władze samorządowe wręczyły medale za długoletnie pożycie małżeńskie parom, które w związku małżeńskim trwają 50 lat. Uroczystość poprzedziła nie mniej uroczysta msza święta odprawiona w miejscowej świątyni. Jubilatów wchodzących do Ośrodka Kultury, tak jak 50 lat temu, weselnym marszem witała ludowa kapela zespołu Ożarowiacy. Zanim nastąpiło wręczenie prezydenckich medali, świętujące pary po raz kolejny powtórzyły rotę przysięgi małżeńskiej, podobnie jak 50 lat temu przed kierownikiem Urzędu Stanu Cywilnego.
Dla mnie jest to wyjątkowa uroczystość, dla burmistrza, dla całego urzędu. Świętujemy dzisiaj uroczystość Złotych Godów dla 28 par małżeńskich.
Wybór miejsca wręczenia medali nie był przypadkowy. Ceremonia odbyła się na scenie sali widowiskowej i było to podkreślenie, że to jubilaci są głównymi bohaterami uroczystości.
Cieszymy się, że dożyli tak sędziwego wieku, że trwali w związku małżeńskim. I z tego powodu dzisiaj jest uroczyste wręczenie medali za długoletnie pożycie małżeńskie.
Medale okolicznościowe, upominki, kwiaty wręczali jubilatom burmistrz Marcin Majcher, przewodnicząca Rady Miejskiej Halina Dragan. Na widowni zasiedli m.in. zastępca burmistrza Paweł Rędziak, ksiądz proboszcz Jan Ziętarski, rodziny i przyjaciele bohaterów wydarzenia. Receptę na 50 lat wspólnego życia wystawili Aleksandra i Mirosław Religowie.
Trzeba iść na ugodę. Jedno drugiemu musi. Jeżeli są jakieś nieporozumienia, trzeba sobie przetłumaczyć, trzeba porozmawiać i wspólnie i dalej prowadzić życie, bo są dzieci, jest rodzina i nie musi być rozbita.
Wielka miłość scementowała i cementuje związek małżeński Jadwigi i Wacława Witków.
Jedyna w swoim rodzaju, niepowtarzalna do dzisiaj miłość. Jedyna. Księdzu kiedyś tak powiedziałam, więc się zdziwił i gratulował.
Niepowtarzalna miłość państwa Witków zrodziła się w miejscu pracy.
Pracy.
Pracy, tak jak większość.
Dobrze, że był, poszedł, jak się zgłosiłam do pracy w szkole, więc tato mnie zapytał, nie ma tam jakiego nauczyciela, bo nie ma jak nauczyciel z nauczycielką. Ja mówię, nie ma, nie ma. No ale potem się znalazł, choć już był, ale nie zwróciłam uwagi.
To kto nosił spodnie w rodzinie Witków?
Przy bliższym poznaniu dopiero się okazał wspaniały. Do dzisiaj.
I to nie od razu. Przysłowiowe spodnie w rodzinie Witków nosiła pani Jadwiga.
Ja się zupełnie poddałem.
Wadliwa od urodzenia.
Bo wie pan dlaczego? Bo jeżeli ktoś dobrze rządzi, to niech rządzi. Cały czas.
Żona jest księgową, żona jest pielęgniarką, żona jest wszystkim dla mnie.
Miłość Stefanii i Henryka Dziedziców zakiełkowała pomiędzy Sobowem a Przybysławicami podczas spotkania rodzinnego.
Ta miłość <laughs> zakiełkowała między Sobowem a między Przybysławicami. <laughs> Niedaleka to odległość. No, spotykają się ludzie w różnych okolicznościach, na zabawie na przykład, w rodzinie, w spotkaniach różnych. No, my poznaliśmy się na takim spotkaniu rodzinnym.
Kompromis, wspólne podejmowanie decyzji to między innymi warunki, jakie zdaniem państwa Dziedziców trzeba spełnić, aby dobrze przeżyć razem pół wieku.
Trzeba czasem iść na ustępstwo i doradzić swojej najbliższej osobie, co jest lepsze, co najlepsze, co by nie zepsuło tego dobrego komfortu.
Los, a w zasadzie możliwość uzyskania własnego mieszkania, rzucił Annę i Jerzego Nowaków do Ożarowa, w którym mieszkają już 47 lat. Jubilaci pochodzą z gminy Wilczyce.
Jesteśmy małżeństwem rówieśniczym. Pochodzimy, tak jak mąż powiedział, z gminy Wilczyce, z sąsiadujących ze sobą wiosek. Aczkolwiek kiedy poznaliśmy się, mieliśmy naście lat i tak przetrwało do dziś.
Państwo Nowakowie sakramentalne tak 50 lat temu powiedzieli sobie w Sandomierskim Urzędzie Stanu Cywilnego.
Pierwszą przysięgę w Urzędzie Stanu Cywilnego w Sandomierzu,
Tak. A drugą składaliśmy w kościele w Jankowicach Sandomierskich.
a drugą w kościele.
Zdaniem Anny Nowak receptę na szczęście małżeńskie trzeba samemu napisać.
Recepty jako takiej, powiedziałabym, na gotowej nie ma na to, żeby być szczęśliwym. Tylko samemu trzeba wypracować wytrwałości, cierpliwości, dużo zrozumienia, miłości i wzajemnej życzliwości.
W części artystycznej z wiązanką popularnych utworów wystąpił działający przy Ożarowskim Ośrodku Kultury zespół Ożarowiacy. Jerzy Strzyż, STV Info.